Witam do Serengeti Sasha i dzisiaj jest aktualizacja, w której doszły dwa magiczne konie. Na samym początku było widać tego zielonego, bo on jest na prywatnym koncie, a ten czerwony jest na tym, plus takie wiwerny są do tych koni. No łącznie to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt Starcoinsów chyba, to jest dużo. No i mamy jeszcze odnowioną stajnię, która no wygląda ciekawie. Teraz dopiero w sumie ją widzę pierwszy raz. No i mi się osobiście podoba, trochę się martwiłam, że nie będzie taka drewniana jak tamta, ale w sumie ta jest również ładna, tylko szkoda, że tego przejścia nie ma, tylko co wcześniej tam było. To było akurat fajne. I zamyka się to. No na jedno konto dwa konie i dwa zwierzaki to trochę za dużo kosztem. Ładna jest ta stajnia. O, coś tu jeszcze jest. A, do karmienia. Okej. Właśnie, gdzieś miała być jeszcze restauracja i inny. A, jest. Tu jest restauracja. I tu jest szatnia. Przejdę tu, przejdę. No pięknie.
Da się wejść na trybuny? A, chyba się nie da. No dobra. I zegarek to przychodzi? Nie, źle. Już myślałam. Da się tu wejść. A nie da się usiąść chyba. Da się. E, fajne. No i się to tańczyć jeszcze. Sobie, okej. W sumie chyba tyle w tej aktualizacji. Nie wiem za bardzo co tu powiedzieć. W następnej aktualizacji dosłownie nie będę miała co pokazać, bo e, będą to zawody dla określonych ras. Nie przepadam za tym. Bardziej się nie mogę doczekać urodzinowego konia, który jest przepiękny. I Paint Horse'ów. American Paint Horse, tak? Które już można zobaczyć, jakie będą maści na C C Creation chyba. I no, chyba wszystko będę musiała kupić. Są przepiękne. Naprawdę są przepiękne. Coraz lepiej wychodzą te konie. Chociaż smoki to nie jest akurat coś takiego ulubionego. Nie, nie to, nie to, nie to. Ale... Ale dobrze je zrobili, ładnie wyglądają. Miałam kupić na tym koncie frysa, no to mam frysa magicznego, ale też jest. No i to chyba wszystko. Tam nie ma więcej. Ja zobaczę w razie czego, zobaczę. Już można chyba z powrotem wskoczyć na stajnię, bo tam jest gwiazdka. Więc musi być dostęp na ten dach. O, proszę bardzo. Jest. I teraz... Gdzie ta gwiazdka była? Ona gdzieś tu była. A, jest nawet na dachu teraz. O, jeszcze prościej jest ją zdobyć niż wcześniej.
Ach, zapomniałam, tego, tego nie zauważyłam. Można sobie ustawić przeszkody tutaj. Tak jak w Moorland tam jest, tak tutaj. Te przeszkody są... Yy... A nie, tutaj właśnie z kłusu. Będzie to ładnie. Ach. Nie wyszło. Nie wyszło, bo koń na tepty. O. Ach. No, tak nie do końca to wychodzi mi. B. Okej. I C. A, typowo to ujeżdżanie. Okej. Fajnie. Trochę wolno odnawiają tą, tą grę, ale jak już coś odnowią, to ładnie jest. Mi się podoba, tylko brakuje mi tylko przejścia. Takich szyb tutaj. One tu były, a teraz no taka większa przestrzeń mi się wydawała. No ale dobra. Ogólnie jest większa chyba ta stajnia. Trochę. Znaczy stajnia, ujeżdżalnia. Ujeżdżalnia. Okej. I to chyba wszystko. Tam tylko tą historię. Tam jest historia. A w sumie to mało ważne. Dobra, to wszystko.